Jak Państwo dobrze wiecie, Elon Musk po przejęciu Twittera wprowadził na tej platformie bardzo dużo zmian. Jedną z nich jest możliwość wykupienia płatnej weryfikacji swojego konta. Wcześniej taka weryfikacja konta oznaczała, że musieliśmy się wykazać, że jesteśmy osobą znaczącą, że jesteśmy albo znaczącym dziennikarzem, albo znaną osobistością, albo znanym politykiem. A po tych zmianach okazało się, że każdy chętny może za osiem dolarów miesięcznie wykupić sobie taki znaczek, co jak pamiętamy spowodowało bardzo duży bałagan na, na Twitterze. Bardzo wiele osób kupowało sobie takie znaczki, podszywało się pod inne firmy. To powodowało bardzo duże problemy dla tych firm, nawet wiążące, wiążące się z wieloma, wielomiliardowymi stratami dla, dla takich firm, więc na początku był bardzo duży bałagan, natomiast wydaje się, że udało się już te problemy początkowe opanować, ponieważ w tej chwili Twitter wprowadził kolejny znaczek, tym razem złoty znaczek dla firm. Złotym znaczkiem będą oznaczane profile firmowe, ale jak się okazuje, za ten złoty znaczek także będzie trzeba zapłacić i to dużo więcej niż jedynie osiem dolarów miesięcznie, ponieważ ta kwota została wyznaczona na poziom tysiąca dolarów miesięcznie. To oznacza, że jeżeli mamy firmę i chcielibyśmy, żeby koło profilu naszej firmy, koło nazwy naszej firmy znajdował się znaczek weryfikacji, nie ten standardowy niebieski, tylko właśnie złoty, musimy uiścić tę kwotę tysiąca dolarów miesięcznie, czyli duże korporacje na pewno taki koszt oczywiście udźwigną. Firmy typu, nie wiem, Microsoft, Google sobie na takie tysiąc dolarów będą mogły pozwolić, ale małe przedsiębiorstwa, czy małe firmy, w zasadzie takie mikrofirmy, na pewno te tysiąc dolarów będą, mogły, będą w stanie spożytkować w dużo lepszy sposób, więc ten znaczek niestety nie będzie nam wyróżniał firm od osób prywatnych, tylko duże korporacje od małych korporacji. Tak to się prawdopodobnie skończy, ale to jest kolejny pomysł Elona Muska na zarabianie na platformie Twitter.